He, nic nie widać, robi się coraz ciemniej. Ale tutaj jest styropian, ten, który był wcześniej. W dniu wczorajszym na swoje miejsce wróciła podłoga, czyli ta sklejka taka podklejana czymś jeszcze. To jest taka ciekawa konstrukcja, bo tu jest zwykła sklejka, taka czarna, jak też miałem resztę zabudowy z niej zrobione, a na nią taka papierowa, wzmacniana jakby jeszcze warstwa. Było ciemno, jak już to montowałem. Tu są dziury, prawda, pod montaż plastiku, który tu jeszcze jest. Dziury pod montaż sklejki do podłogi. Tych dziur tutaj nie było. Tu był taki jakiś patent, że z drugiej strony sklejki były pourywane śruby w tej sklejce, a łebki były od tej strony, od tej strony pordzewiałe, więc przed założeniem zależało mi na tym, żeby jednak można było tutaj tą sklejkę do podłogi metalowej przykręcić do nitonakrętek, które wcześniej przygotowałem, więc jeszcze pod osłoną nocy rozwiercałem to, wywalałem te śruby, rozwiercałem, żeby mogły przyjść tu śruby od tej strony i to mi przymocować. Tak więc jeszcze tutaj będę mierzył, jak to wszystko tutaj będzie wyglądało, bo tu jest ten plastik, osłona dukatowska i ona będzie przykręcona przez ten styropian tam do nitonakrętek. Drugi rząd śrub i tu jeszcze po dwie. I tu są jeszcze miejsca na śruby do mocowania podłogi. Tam już się w to nie bawiłem, ona jest ciężka. Tu będzie i tak cała konstrukcja, która to będzie dogniatać. Myślę, że, yy, że to wystarczy. Cieszę się, że podłoga wylądowała. No jak zwykle jeszcze kosmetyka została. Ale dzisiaj... No aha, no i pomalowałem sobie tą blachę, która zaślepia mi tamtą dziurę w podłodze. Więc jak będzie już późno dzisiaj, to jeszcze ją pomaluję hammerite'em na gotowo. A że jest względnie, to znowu skaczę z kwiatka na kwiatek, czyli dzisiaj spróbuję zaaplikować Noxudol Autoplastonę na pędzel. Wczoraj mi przyszło, jeszcze wieczorem po to leciałem.
I masa bitumiczna do podwozia. Ten Noxudol, który jest na pistolet, z tego co się orientuję, jest taką warstwą bardzo asfaltową, taką elastyczną, grubą. A w jakim to jest konsystencji, nie wiem. Idę po cały mandżur. Pędzle, kartony wystawiam i maluję. Przede wszystkim zaczynam od nadkoli, gdzie są one narażone na kamienie. Ok, z tego co tu wyczytałem, to jest zbrojona antykorozyjna masa bitumiczna, wzmocniona gumą. No i dobra przyczepność, et cetera, et cetera. Zobaczmy, jak to wygląda w środku. O kurka. Czy to widać? Normalnie. A, nie chciałem tak. Asfalt. Normalnie asfalt. I napisane tu jest, że warstwa trzy do sześciu milimetrów, żeby nakładać. No. Dobra, idę to mazać. Zobaczymy, jak wyma- wymazam, co, co z tego będzie. Trochę już tym specyfikiem tutaj wymazałem. Konsy- konsystencja jest taka, ja mówiłem o takim asfalcie, ale nie wiem <laughs> dlaczego bardzo apetycznie to wygląda. To znaczy, jak się zabełta. Ja <laughs> nie wiem dlaczego, ale to mi się kojarzy z kawiorem. Nie to, żebym był światowej klasy kulinarnym celebrytą i obżerał się co drugi dzień kawiorem, ale to mi się tak kojarzy z takim czarnym kawiorem, aż by się chciało zjeść. Co najciekawsze, zapach jest dość przyjemny. To nie jest, no, taka przyjemna chemia. Pachnie przyjemnie. Można dużo nałożyć, ale też i im grubiej nakładamy, tym szybciej to znika z puszki. Tak wygląda ta część. Nie wiem, czy to się uchwyci, bo tu jest tylko mm, hammerite, taki błyszczący, a tam już jest ten specyfik. No czarno, czarno to wszystko widzę, ale pracuje się tym przyjemnie.
Naprawdę można grubo tego tutaj nałożyć, aczkolwiek jak dasz za grubo, to, no to też można przesadzić, ale proste w nakładaniu. Jedno, co jest pewne, jeżeli kupujesz samochód i jest on tym zapaćkany, a właściciel tego auta nie ma fotografii z przeprowadzonych prac jakichś blacharskich, konserwacyjnych, to ja bym tego auta nie kupił, bo tym środkiem jesteście w stanie zalepić każdą dziurę. Każdą dziurę w samochodzie. Jeżeli to jest pordzewiałe, postrupiate, to spokojnie można tego tak napchać do tej dziury, zaczernić, że można się naciąć. Można kupić samochód niby po konserwacji, ale tak naprawdę z dziurami pozapychanymi tego typu środkiem. Także jak jesteście na etapie zakupu busa, a często są to auta już letnie, wieloletnie, to zwracajcie na to uwagę, czy, czy to przypadkiem nie jest przypudrowanie pryszcza. Jak widzicie, jest już ciemno, ale zużyłem mniej więcej tyle tego środka na wymalowanie. To jest tak, przednie nadkole troszkę z przodu, dużo poszło tutaj. Kurde, czekajcie, bo mi się ręce mylą. Więc nadkole tutaj jest wymaziane i to solidnie. Cienko to widać. Trochę tu od środka, to co miałem spawany próg wewnętrzny. To jest takie poglądowe. Wiadomo, można dać cieniej, grubiej. Ja no myślę, że takie trzy milimetry, nawet nie, mi tutaj ponachodziło. Nadkole z tyłu, tu gdzie było spawane, gdzie ja już też blachogumem dawałem. Tam wcześniej mówiłem, że hammerite'em nie, tam z przodu też było blachogumem konserwowane wcześniej, coś tak błyszczało. Także tu to nadkole, tu od wewnątrz po tym rancie, ten tył, tutaj za kołem, to co było spawane troszkę tej tylnego błotnika wewnętrznego. I jeszcze to nadkole też wymazałem wokół obramówki od środka.
Przednia część, tylna część, troszkę błędnika wewnętrznego, no i to, co było spawane. Także tyle tego mi zeszło. Myślałem na początku, że będzie to znikać w oczach, no ale to wydaje mi się, że wydajnościowo ok, ok. To tak na szybko, dzisiaj na spontanie zacząłem to robić, no bo było tak dosyć ciepło, teraz już jest zimno. Konsystencja, ja wiem, czy jest przy tej temperaturze troszkę gęstsza, nie zauważyłem zbytnio. Dobra, no to tyle odnośnie tego specyfiku i myślę, że no będę, będę to wykorzystywał, bo fajna konsystencja. Uzupełniając jeszcze, jeszcze tą wcześniejszą myśl, myślę, że jak będzie cieplej, no to tym środkiem, tym środkiem zakonserwuję no przede wszystkim całe nadkola, miejsca narażone na, na kamienie, które w nie uderzają. No na razie nie ma, nie ma na to przestrzeni, bo jest już zimno. Do tego fajnie byłoby chyba zdjąć koła i też porządnie to zrobić, więc to taki totalnie ad hoc projekt dzisiaj z tym wyszedł. W ogóle nie zabezpieczyłem dłoni żadnymi rękawiczkami i strasznie się umazałem. I o ile zawsze nitro daje sobie radę z wszelkimi takimi lakierami, to tutaj no, musiałem trochę poświęcić czasu na doszarowywanie rąk, a i tak wstyd z tymi rękami iść po bułki do sklepu, więc myślę, że jeszcze będę musiał trochę je poszorować, więc jak widać chemia też na to zbytnio nie działa i może to świadczyć o tym, że to jest taka bomba chemiczna, że yy, nic nie przepuści i nic tego nie roztopi. Ale ja już kończąc, yy, zabieram się jeszcze tylko za malowanie tego elementu do podłogi i chyba na dzisiaj to byłoby tyle. Witam Was w kolejnej odsłonie, w kolejnej odsłonie, ale troszkę w innej scenerii yy, otaczającej Dukaciaka, ponieważ pojawiły się takie okoliczności, które mm, zmusiły nie tylko mnie, ale i mieszkańców yy, tutaj naszego bloku do tego, żeby przeparkować swoje samochody. Yy, znalazła się osoba taka bardzo życzliwa, która yy, Doniosła, że samochody są parkowane na trawniku. Oczywiście jest przepis słuszny, który mówi: szanuj zieleń, boś nie jeleń. I ja też mam pełen szacunek do terenów zielonych. I no, zgodnie z prawem te nasze samochody, nie tylko Dukaciak, ale też moich sąsiadów, yy, zgodnie z prawem stoją na terenie zielonym, co jest wykroczeniem. To, że to jest od ponad dziesięciu lat, yy, nikt nie miał z tym problemu do momentu, aż pojawił się yy, człowiek, osoba, która postanowiła to zgłosić. Dlatego auto przeparkowane w inne miejsce. Trzeba będzie jakoś ten problem rozwiązać, ponieważ ja akurat mam pełen szacunek do zieleni. Natomiast no, osiedle, blok, w którym mieszkam, totalnie nie posiada ani jednego miejsca parkingowego, gdzie ten samochód mógłby stać. Na czas wyjaśniania sprawy zobaczymy, czy się coś uda wynegocjować w tej sprawie, czy nie. Ja przyjmuję zasadę: po co ci problemy i kłopoty, życie jest ciekawsze, więc przeparkowałem samochód i dzisiaj zabieram się za. A może co już zrobiłem? Zrobiłem tutaj taką deseczkę, znaczy deseczkę. No, pomalowałem tą blaszkę, która była przygotowana w to miejsce tej dziury i jest ona tutaj wstawiona, żeby już nie było takiego dużego prześwitu. Zobaczę, czy tutaj przyjdzie webasto, czy nie. Zobaczymy. Na razie tego nie uszczelniam, nic z tym nie robię. Po prostu jest zabezpieczone, zasłonięte. Na razie na temat, temat y, sprawa została wyczerpana. I tak, sprzątam, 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 bo tą podłogę już mam położoną, pozamiataną. Nadkola, które były malowane, troszkę zasłonięte. I dylemat. Dylemat taki jest. Zdejmować to, zdejmować to i czyścić z tego paskudnego kleju, bo tamta strona już jest wyczyszczona przeze mnie. I czyścić to tutaj i zacząć już robić na gotowo ocieplenie, wypiankowanie z jednej i drugiej strony. Czy yy, Tutaj przerzucić tą kanapę dwuosobową i zacząć rozbierać tą podłogę, bo żeby się tam dostać, yy, muszę odkleić ten gumolit, wyszarpać, odkleić, yy, no trochę będzie zabawy, siłowania się z tym, a wszystko po to, żeby móc zdjąć tamtą ścianę. Ja ją w, kiedyś to pokazywałem, odchylałem, rozkręcałem, ale nie jestem w stanie, ta górna część yy, jest do zdjęcia, ale tą dolnej nie mogę wyszarpać, ponieważ ta podłoga jest tutaj podwyższana. Tu jest podłoga podwyższana i ona konstrukcyjnie jest tak zrobiona, że blokuje mi wyjęcie tej sklejki z boku. I właśnie mam dylemat, od czego zacząć. Czy kończyć tutaj na gotowo tą, tą końcówkę, czy, czy się zabierać za to. I podjąłem decyzję, że no muszę poprzerzucać rzeczy na tył, rzeczy na tył, dobrać się tu i od strony kierowcy iść do tyłu z robotami, z robotami cybernetycznymi. E, przy okazji już yy, przepuszczając kable, kable też do zasilania na tył, gdzieś tutaj taki ten rozkład, żeby mieć, bo będzie coraz ciemniej, a fajnie by było już nie świecić latarką w środku, tylko móc sobie załączyć światełko i pracować coś tam jeszcze wieczorami w Dukaciaku przy takim świetle ledowym jakimś, oczywiście prowizorycznym. Więc no chyba tak zrobię, bo tutaj też jeszcze będę miał dylemat, czy tą sklejkę, która tutaj się kończy, jeszcze nie uciąć tutaj, żeby mieć dostęp do niej na przyszłość, jakby coś, żeby nie trzeba było rozbierać yy, całej ściany, tylko móc ją po prostu od, odkręcić. Ale żeby to zrobić, to trzeba zrobić konstrukcję, stelaż, a żeby zrobić stelaż, trzeba mieć już wizualizację, pojęcie o tym, jak będzie wyglądało mocowanie górnego łóżka. Więc to jest dużo myślenia i czasu, którego nie mam. Yy, więc tak, ogarniam te rzeczy, ogarniam, robię tu porządek, blachę muszę przesunąć tutaj na tył, to wszystko zagospodarować i zacząć rozbieranie tej podłogi. Sytuacja ogólnie wygląda tak, że jeszcze nie ruszyłem tego fotela. Spróbuję dostać się do tej sklejki w miejscach, gdzie jeszcze mam dostęp, bo możliwe, że będę musiał tym autem się jeszcze przemieszczać, a fotel jak wrzucę na tył, to już się będzie kolebocał. Kolebotał. Koleboce. Yy, no, targam tą, ten stary gumolit, zagrzybiały, brudny, syfiasty. W przeciwieństwie do ścian i sufitu, od których się pianka odkleiła. Tak gumolit trzyma nadzwyczaj mocno. Gumolit się odrywa, zostaje ta pod ta miększa jego część, ale no to znowu wy, wydłuży czas moich prac. Natomiast jest to do zrobienia, wystarczy nożykiem po kawałku to odcinać. Później te nierówności jeszcze myślę, że potraktuję akrylowym rozpuszczalnikiem i on ten klej, te pozostałości też da radę sobie usunąć, więc, więc robię dalej, nie nagrywam, bo mija się to z celem i pewnie jak jakiś etap prac będzie zrobiony, to się odezwę. Taka aktualizacja. Troszkę kopałem się z koniem, próbując zerwać ten gumolit. Powierzchnia jest tak duża, że to jest jakaś masakra. Yy... Robiłem to wszystko po to, żeby zdjąć płytę i dostać się tutaj do bocznej ścianki, żeby ją wyjąć. Yy... Po paru godzinach doszedłem do wniosku, że to mija się z celem, ponieważ ta płyta jest jeszcze tam za toaletą i ona jest w miejscu toalety gdzieś tam jeszcze poprzykręcana. Widać łebki yy, śrub, do których nie dostanę się, jeżeli całej toalety nie zdemontuję. A to jest bez sensu. Więc, yy, więc od drugiej strony troszkę do tego podszedłem. Odkręciłem górną część tej sklejki. Mam dostęp tutaj do tych przestrzeni. Głównie po to chciałem to zrobić, by właśnie tutaj dać izolację jakąś, żeby tu nie było przestrzeni pustych, żeby zobaczyć, jak to tu wygląda. Tutaj jest ten element nadpalony. Nadpalona, co ja też już mówiłem przy robieniu progów. Tutaj ewidentnie amator, który tam miał chęci spawania, przypalił tą całą gąbkę. To się widocznie tutaj paliło, więc nieźle musiał być, za przeproszeniem, posrany. Chyba. W każdym razie no, widać, że, że tu jest to okopcone, podpalone. Yy, ja z tego całego kipiszu wytargałem kawał śmierdzącej gąbki, syfiastej, skurzonej, jakiejś takiej waty, ja nie wiem, co to jest. Nie podoba mi się to. Yy, ale najważniejsze jest to, że mam dostęp tutaj do tej przestrzeni, więc muszę to wysprzątać, yy, umyć, no i dać tam izolację. Prawdopodobnie wyląduje tam styropian, który wypełni tą pustkę, który nie będzie chłonął wilgoci, a też jeżeli by się jakaś woda pojawiła, to on po prostu ją przepuści dalej i wyleci to progiem.
Także podłogę na pewno będę zrywał, ten gumolit, bo jest yy, okropny. Ale to na pewno odpada mi zdejmowanie tej podłogi i odkręcenie siedzenia.